Ulala, witam na kolejnym odcinku LEGO Władca Pierścieni, to jest NOCTIS i zaczynajmy. Ostatnio ukończyliśmy tajne schody, gdzie sekretne przejście Sméagol podobno zginął, a pająk nam zwiał, tyle co my wiemy, teraz się wcielamy naszego Aragorna, Legolasa i Gandalfa Białego i Gimli'a. No to lecimy do nich. Szybka podróż. Teraz będziemy się wybierać, gdyby znaleźć dodatkową armię lub idziemy po duchy, jak to woli to nazwać. Przygotować się do wyruszania do Gondorfu. Oddziały Mondoru będą chcieli zniszczyć Gondor. Drzewo życia, czy jak to tam każdy nazywa. No i jesteśmy na miejscu. Teraz będzie przepowiednia. Merry albo ktoś dotknie kulę i się okaże, że Saruman próbuje zniszczyć Gondor. Jak zniszczy Gondor, to my zginiemy też.
Are you mad? I just want to look at it. I see you. Pippin! Help! Gandalf!
Fool of a Took! What did you see?
Co widziałeś?
There was a white tree in the corner.
Białe drzewo.
It was dead.
To o tym mówiłem, o Gandalfie.
Sauron moves to strike the city of Minas Tirith.
They must be warned.
They will be. I ride for Minas Tirith, but I won't be going alone. Rohan must be ready for war.
And Rohan will answer. Muster the Rohirrim! Assemble the army at Dunharrow. As many men as can be found. We ride for Gondor and war.
Run, Shadowfax. Show us the meaning of haste.
Merry!
Dobra, to lecimy do, znowu do niej. Czy jeszcze nie?
No, muze... no dobra, jednak muzeum jest Aragornem i jego ekipą. Teraz się udajemy po sekretne przyjaciół lub sekretną armię. Tyle co ja wam mogę powiedzieć, coś to wiecie, w tym odcinku wyjdzie na to. To tak, Rohanowie wrócą na wojnę przeciw Mordorowi, żeby uratować Białe Drzewo lub Gondor, jak to woli każdy to nazwać. No, Saruman próbuje zniszczyć Gondor. Jeśli zniszczy Gondor, to Rohan upadnie później, nie wybronią się taką małą garstką ludzi. Wyjdzie nam na to. Za to my idziemy teraz tu. Dobra, pominiemy to.
Six thousand spears. Less than half of what I'd hoped for.
Six thousand will not be enough to break the lines of Mordor.
Będziemy mieli przymierzeńców.
I take my leave.
My Lord Elrond.
You're outnumbered, Aragorn. You need more men.
There are none.
There are those who dwell in the mountain.
Duchy.
They answer to no one.
They will answer to the King of Gondor. Anduril, Flame of the West, forged from the shards of Narsil. The man who can wield the power of this sword can summon to him an army more deadly than any that walks this earth. Put aside the Ranger. Become who you are born to be.
What kind of army would linger in such a place?
One that is cursed. Long ago, the men of the mountain swore an oath to the last king of Gondor to come to his aid, to fight.
Ulala.
But when the time came, when Gondor's need was dire, they fled, vanishing into the darkness of the mountain. And so Isildur cursed them, never to rest until they had fulfilled their pledge. The way is shut. It was made by those who are dead.
Wybieramy się po martwą armię. Oni niby nie służą nikomu, ale pójdą za królem Gondorfu, który ma na imię Aragorn.
I see shapes of men and of horses. Pale banners like shreds of cloud, spears writhe like winter thickets through a shroud of mist.
To my sobie tu pójdziemy. Dobra, żeby nie przedłużać, to lecimy z fabułą. Tutaj by musiał być pan Sam, ale pana Sama nie, nie mamy, a to my się trochę dajemy. Dobra. Widać, że to będą kłopoty.
The dead are following. They have been summoned.
No i dobra. Aha, dobra, to jest kuma. Możemy to sobie rozwalać. No. Dobra, i teraz można sobie zbudować przejście. No i nam są potrzebne te, te, ta armia, która mieszka w górach. To znaczy nie wybronimy Gondorfu i wszyscy polegniemy w trakcie bitwy. To nam wynosi, że jest nas tylko trzy tysiące z łuczniami i to słabo. A Gondorfu jest mniej. Dobra, to my tu sobie idziemy, a my musieli sobie przejście zablokować. No, musimy sobie przejście odblokować. Idzie na to. No i nas złapali duchy. Aha, Legolas, ty potrafisz skakać, prawda? To się przyda. No i teraz sobie namierzmy. A tu by musiał być ten. Milu. Dobra, i my to zwalmy to w dół. Niech jedzie w dół. Teraz będziemy to składać. No. Tutaj mamy.
No. Dobra, nie wyjdziemy tu. Tutaj jest nam potrzebny on. Tylko jak on ma wejść? Aha, tutaj chyba. No i teraz sobie budujemy. Gmilo wbija do środka. On jest zajebistym tankiem, jeśli chodzi o kille. No i nam to wyjdzie dobrze. Tam nie wiedziałem, potrzebujemy pana Frodo, albo kto, kto ma jakoś miecz przeciw ciemności i lecimy dalej. Dobra, no i sobie poskaczemy. Legolas złapię. No i mamy i mamy ten most. No i ładnie leci nam. Jak na spokojnie. Jak ktoś jest ciekawy, gdzie można kupić Hobbita Lego Władca Pierścieni, to na G dwa, bo na Steamie już nie ma. Albo wersję pudełkową, jak to wam kto woli. Dobra, rozwalamy. To my to sobie roz-, rozwalimy tu. Tam będzie potrzebny Aragorn, wyjdzie na to. I peł Legolas. Przejdziemy Legolasem. Skocz. Skocz Legolas. Aha. Musimy wejść, bo może zginąć. No i zwalamy w dół. Teraz sobie idziemy Aragornem. No i oni sobie wchodzą na górę, a my tu rozwalamy, czyścimy przejście. No i ładnie. Teraz idziemy w dół. Sobie zejdziemy, a tu potrzebny nas Gimli. Milo, wal w to. Ociś tam drogę. No już jesteśmy blisko krypty, są naszym. Że tutaj miałem kłopoty, zawsze chodziłem na YouTube. Dobra. Aha, tędy trzeba.
Dobra. Tam mamy przyjście. No wyjdzie na to, to musimy iść na górę, tędy. Tu zapałki nie mamy. Ale Legolas będzie musiał krasnoluda rzucić. No i teraz będziemy musieli go ładnie namierzyć. Albo elfem przyjdziemy. Nie, elf może iść. Tylko jak my to... Dobra. Jak to to... Aragorn pod względem się. No dobra, no i tu właśnie miałem kłopoty, to pamiętam. No. Tutaj pamiętam, że będą kłopoty. Legolas powinien wejść na drugą stronę i powinien Gimla rzucić. Albo Aragorn będzie musiał. Dobra, jak my mamy go rzucić? Ja to będę błądził. To nam wyjdzie na to. Dobra, teraz spokojnie sobie. Tam mamy schemat.
Dobra, Milu. A tutaj mamy znaczki. No teraz tutaj bym... Dobra, jak ja tam mam wejść? O, to jest pytanie. Dobra, to my to sobie pobłądzimy. Aha. Dobra, teraz pokazał mi znaczek. Ale jak ja próbowałem go rzucić, to mi... To jak mam go rzucić? Dobra, mamy tu podpowiedzi. Włączony. W I powinno być włączone coś. Dobra. To będzie trochę długi odcinek. Przecież jak mam ich tu... No i ten mi spada w dół. Przestańcie mi spadać w dół.
Ale to bym musiał... Aha, dobra. To to ja już wiem. Aragorn może rzucić Gmira? Ciekawe, czy król Gondoru ma taką... No może! Wreszcie. Wreszcie się skapła. No teraz sobie robimy przejście. Ja tu błądziłem godzinami, może z dwie godziny. Dobra, no i teraz musimy tutaj sobie rozwalić. Bo w tą stronę. No. Ten etap będzie długi. No i tutaj idziemy, gdzie mamy walczyć z duchami.
Who enters my
Król umarłych, król umarłych, coś.
One who will have your allegiance.
To jest Omikron ma nam pomóc uratować Gondor, ale oni jakoś się śmieją z nas i chcą się z nami bić.
The way shut.
Równa się nam droga jest zamknięta.
Now you must die.
Na deser twój koniec. No i jak ja tu... Aragorn ma oszczep przeciw duchowi. No. Dobra. I budujemy. Mostek. Duchy nie wejdą. Dobra. O, oberwał. Znowu oberwał.
Kurde, i rozwalili nam. Dobra, no to sobie budujemy. Ale to pięknie wygląda. Teraz sobie idziemy na górę. Tutaj czekamy, aż król się zjawi, król nieumarłych. Oberwał. W sumie walka z nim jest nawet łatwa. Tylko trzeba uważać, najgorzej jest dostanie się do niego. Kolejne. No i skok. I sobie lejemy duchy. Biedne duchy. Dobra. Dobra, no i teraz musimy sobie zbudować. To będzie ostatni atak. Wyjdzie na to. Albo jeszcze dwa. No, jeszcze dwa. W sumie łatwa ta walka z nim. Dobra. No i teraz lejemy duchy. Lejemy gnidy. I teraz sobie idziemy na górę. Dobra, udało się.
None but the Gondor
I ani razu nie zginąłem, chyba że ktoś inny zginął, ale to jest wątpię.
I am Isildur's heir. Fight, and I will release you from this living death!
Śmierć nadchodzi. No i uciekamy. Teraz musimy uciekać, czy będzie dialog? No się okaże. Wszyscy będziemy musieli uciekać. Jednak nie. Ulala.
We fight.
I tu idą hojdy. Piraci. Ścieżki umarłych. Lub duchów, jak to każdy woli to nazwać. No i te chyba za chwilkę od, odblokane to są na pewno duchy. No i ładnie. Ukończyliśmy misję. W kolejnej misji wcielamy się pana Frodo. I później robimy bitwę o Gondor.
I have left instruction. The people are to follow your rule in my stead.
No mamy dialog.
Long may you defend Edoras, if the battle goes ill. We must ride light and swift. It's a long road ahead, and man and beast must reach the end with the strength to fight. Little hobbits do not belong in war, Master Meriadoc. It is a three-day gallop to Minas Tirith, and none of my riders can bear you as a burden. I will say no more.
Ride with me, my lady.
No w sumie ma rację, wojna nie jest dla hobbitów, ale hobbici są cwani. Dobra. Do zobaczenia.